Kojarzycie tego shootera? Musicie, przynajmniej ze względu na to, że ta strzelanka przetrwała na rynku już półtora roku od startu, ma całkiem sporą bazę graczy i bądź co bądź jest jedną z lepszych pozycji. O, widzę pan w tylnym rzędzie jednak kręci głową, mówi, że nic mu nie świta. Skoro tak, to przypomnę wam wszystkim. To co widzicie w tej chwili na waszych odbiornikach to Warface. A ja jestem Xaorus i wracamy z nowym, świeżym materiałem, bo trochę rzeczy od czasu bety zmieniło się i warto uświadomić sobie, że nie tylko C S może wyglądać atrakcyjnie. Mniej gadania, więcej pokazywania. Ruszamy! Pierwszy przystanek to kreacja postaci. W kwestii wykonania bohatera i tak mamy dużo jak na tego darmowego shootera. Przewija się tu kilkanaście różnych mordek i na bank znajdziecie tą, która będzie wam odpowiadać. Wybraliście? No to wpadamy do poczekalni. Od mojej ostatniej wizyty w grze przebudowano ją diametralnie. Zresztą, gdy grałem w Warface'a kiedyś, gra była odpalana w delikatnie skomplikowany sposób dzięki przeglądarce. Teraz uruchomiłem produkcję z poziomu Steama, gdzie bohater plasuje się w pierwszej siedemdziesiątce najpopularniejszych gier. Nic więc dziwnego, że zmiany są i to znaczące. Okno składa się z zakładek sklep, ekwipunek, statystyki, postępy, klan oraz poniżej trybów rozgrywki. Jest to kooperacja, czyli misja o różnym stopniu trudności versus, czyli walki między drużynami na mniej lub bardziej konwencjonalnych założeniach danego meczu. Oraz co ciekawe dostajemy też zakładkę rozgrywki Survival, która również wygląda imponująco i jest oczywiście trybem P V E, ale takim rajdowym, R P G owym, że tak ujmę. Wszystko jednak jest mocno powiązane. Aby dostać się do survivalu musimy mieć tokeny, które są rozdawane codziennie o trzeciej rano, albo wykonać misje trudne. Te odblokowujemy po wykonaniu misji łatwych, a następnie standardowych. Bardzo szczelnie wykonana siatka przygody. Fajna, wymagająca, zachęcająca do rozgrywki i próbowania sił wszędzie. Tak to wygląda. Spójrzmy jeszcze na sklep. Standardowy, prosty, ale jednocześnie nie wymagający jakiejś konkretnej opłaty, aby stać się lepszym. Jeśli płacisz, jesteś V I P. Jeśli nie, po prostu gotówkę czy doświadczenie wpływa w tempie zwykłym. V I P ma więc w sumie dość standardowe przywileje bez jakiejś większej przewagi nad graczem normalnym. Co warto nadmienić, w grze pojawia się waluta koron. Za nią kupimy właśnie V I P-a czy specjalne monety pozwalające odrodzić się od razu po śmierci w misjach P V E. Odrodzić możemy się jednak tak czy inaczej, jeśli drużyna dojdzie do punktu kontrolnego. Przewaga jest więc ponownie wróć. To żadna przewaga, to po prostu opcja dla ludzi niecierpliwych. Jak więc widać, póki co tak czy tak V I P sprowadza się do kosmetyki i przyspieszenia zabawy. Przechodzimy zatem do samej zabawy. Prawdą jest, że w Warface znajdziemy takie battlefieldowe zacięcie. Nie chodzi może o samą rozgrywkę, bo ta różni się od mojego ulubionego shootera, ale o jej konstrukcję. Cztery klasy. Sniper, technik, strzelec i sanitariusz. Każda z nich specjalizuje się w znanych raczej każdemu metodach działania, używanej broni i tak dalej. Jeden bawi się w doktora, bo to jego ulubiona zabawa z dzieciństwa. Drugi rzuca paczkami z amunicją niczym Mikołaj. Trzeciego wyrzucili z szwalni, więc naprawia kamizelki, a czwartemu ktoś wmówił, że ma sokoli wzrok, gdy patrzy przez kalejdoskop. Asortyment broni do każdego jest zjadliwy i można doposażyć się w coś naprawdę ciekawego. Poza tym, no cóż, działa zasada świętej trójcy. W P V E musi być medyk, D P S, no i osoba tankująca. Tutaj to sprawdza się jak nigdy, bo pomoc przy dużych grupach wrogów zawsze jest potrzebna. I pojawia się właśnie aspekt, który w Warface zachwycał mnie i zachwyca wciąż. Współpraca. Jeden z nielicznych shooterów, który w dynamicznej akcji wymaga ciągłego wsparcia drużynowego. Aby wejść na wyższy kontener czy mur, trzeba, aby ktoś nas podsadził. Tu czy ówdzie w chwilowym zamroczeniu po uderzeniu wroga przyda się pomoc na dłoń, aby wstać szybciej bez mus oczekiwania na zebranie sił. Takie niby drobnostki, a jednak dzięki nim rozgrywka wchodzi na lepszy poziom, gdzie poza sieczką liczy się również wsparcie. Walka natomiast w moim odczuciu prezentuje się różnie, aczkolwiek nie jest zła. Poza tym, że możemy wykonywać efektowne ślizgi i całość jest dynamiczna, mam jednak pewne ale. Bronie chodzą miękko. Dziwnie to brzmi, wiem, ale nie potrafię inaczej określić feelingu, jaki towarzyszy strzelaniu. Po prostu każdy strzał jest taki jak puszek. Niby dym, niby strzały, krew, ale jednak wszystko ma delikatny slow motion i odskakuje po idealnym łuku. Mam czasem wrażenie, że broń nie waży tych faktycznych czterech do pięciu kilogramów, tylko w ręku dzierżę plastikową zabawkę. Dodatkowo ten rozrzut, niby jest, jednak go nie ma, dlatego najprzyjemniej grało mi się snajperem. Na uwagę w kwestii walki zasługuje również możliwość modyfikacji broni. To też taki battlefieldowy smaczek. Tutaj niby normalna pukawka, a jednak domontować możemy celownik czy inne bajery. Dobre. Sama zabawa na polu bitwy toczy się natomiast zależnie od trybu mniej lub bardziej dynamicznie, ale zawsze jest ciekawie. Po prostu nie można odmówić uroku całokształtowi osadzonemu na silniku CryEngine, który daje świetne efekty. Ogólnie rzecz biorąc, Warface ciągle rośnie w siłę i ciągle ma to coś, czym zachęcał do pobrania klienta półtora roku temu. Zmiany mocno powiązane między sobą tryby, misje, zadania, codzienne eventy. Ciągle jest co robić. Niezaprzeczalnie jest to jeden z tych shooterów, który oferuje naprawdę sporo różnorakiej zabawy i sprawia, że nudy jako takiej nie ma. Raz deathmatch, innym razem wykradanie paczek przeciwnikom, a jak znudzi nam się P V P, to możemy wspólnie, łącząc się w drużyny, wykonać tryb P V E. Czego więc chcieć więcej? Pewnie noty na poziomie osiem plus na dziesięć. Przyjemnie oddany klimat współczesnego pola walki, chociaż do pewnych elementów trzeba się przyzwyczaić. I to tyle ode mnie. Pamiętajcie o subie, łapie i udostępnieniu. Trzymajcie się ciepło, na razie, pa pa.